Witam serdecznie, drogie skorpionki, na czytaniu na wrzesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. <clears throat> Słuchajcie, czytanie będzie takie dosyć króciutkie, praca, związki, single, mm, takie konkretne coś, może zobaczymy, co tam konkretnie może pokazać tutaj nam, y, co mogą nam pokazać karty, co chcą nam powiedzieć. Słuchajcie, y, ja będę robiła takie uzupełnienie tego września jeszcze runami oczywiście, więc na pewno gdzieś już jak ten wrzesień się zacznie, to zobaczymy jeszcze dodatkowo jako uzupełnienie tego horoskopu na wrzesień runami, tak? Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście ze mną, że przybywacie, że zostajecie, że subskrybujecie mój kanał. Dziękuję Wam za te łapki, dziękuję Wam za te komentarze, bo tak naprawdę ten kanał tworzymy wszyscy wspólnie i dzięki Wam ja też tutaj mogę dalej robić to, co robię, to, co kocham, więc dajecie mi też taką możliwość, więc myślę, że wymieniamy się tutaj, tutaj potrzebami. Ja mam potrzebę tutaj dzielenia się z swoją wiedzą, tym, co kocham robić i być może zawsze ktoś z Was coś z tego wyniesie, a Wy prawdopodobnie może w jakiejś części z tego też coś dla siebie bierzecie. Ok, kochani, to żeby nie przedłużać, zaczynamy czytanie na wrzesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy dla skorpionów. Ok. No to lecimy, kochani. Poprosimy dla wszystkich osób spod znaku Skorpiona, przede wszystkim tych, którzy oglądają właśnie ten filmik, poprosimy o przekaz na wrzesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Wrzesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy dla wszystkich osób spod znaku Skorpiona na pracę, związki i single. Praca, związki i single dla Skorpionów na wrzesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Ok. No dobra. Zobaczmy, jaka jest ogólna energia dla Was. Co tutaj karty chcą pokazać, jaką energię mają skorpiony mieć. Wow, super. Siła. Grubo, słuchajcie, bo przede wszystkim duża arkana, ale i też, słuchajcie, w Was jest siła, więc ym, to jest bardzo fajne, że tutaj ym, taka karta jest, bo to znaczy, że będziecie wspierani przez taką energię mimo wszystko i gdzieś będziecie sobie dawać radę. Ok, zobaczmy. Praca, początek września, środek września i koniec mniej więcej. Mhm.
I związki partnerskie. Początek miesiąca, środek miesiąca, koniec miesiąca. I single. Początek miesiąca, środek miesiąca i koniec miesiąca. Mhm. Ok. No słuchajcie, na dnie talii mamy głupca, więc jakieś nowe początki, gdzieś tam coś takiego może się pojawić w energii, czyli dużo rzeczy może takich być gdzieś, które spontanicznie się będą działy, w które być może będziecie wchodzić tak po prostu, no ale to zaraz się okaże. Wasza energia główna, słuchajcie, siła. Oczywiście, słuchajcie, to jest karta, która mówi o tym, że będziecie pełni energii, pełni siły, walki z przeciwnościami, ale też walki, słuchajcie, wydaje mi się, że też z własnym wnętrzem, bo czasami trzeba też tą siłę umieć ujarzmić, bo o cóż tutaj chodzi? Może być też czasami, że jesteście zbyt nerwowi, zbyt tacy, słuchajcie, porywczy, więc to też mówi o tym, żebyście spróbowali też trochę poskromić w sobie ten, ten taki instynkt, nazwijmy to w cudzysłowie zwierzęcy, żebyście też umieli go wypoziomować, tak? Byli silni, oczywiście, odważni, pewni siebie, ale jednocześnie nie wykorzystywali tego w złym tego słowa znaczeniu, przeciwko innym ludziom, ale też przeciwko sobie, żebyście umieli zapanować nad tymi właśnie waszymi emocjami, nad tą waszą energią. To jest fajna energia, bo ona popycha do przodu, ona nie pozwala się zatrzymywać, ale też może być niszcząca, jeśli chodzi o, o wykorzystywanie tego w zły sposób, prawda? To taką mamy energię, tak? Okej, dobra, słuchajcie, jeśli chodzi o waszą pracę. Yy, no tak, no i tu będzie Wam pewnie ta siła potrzebna i ta wytrwałość, dlatego że tak, w pracy mamy jakieś konflikty, mamy rywalizację, mamy, słuchajcie, konkurencję, ktoś nam de- ktoś Wam tutaj depcze po piętach, Wy yy, przez to stajecie się właśnie zniechęceni i tutaj bym tą siłę wykorzystała, żeby nie czuć tego właśnie zniechęcenia, tego takiego, słuchajcie, bym powiedziała, mm, takiego znudzenia na zasadzie takiej, że y, ja już nie mam siły, ja już nie będę w to wchodzić, niech się, niech się tam tłuką, niech sobie biorą, niech sobie tam mówią, y, po co mi to, tak? Y, niepotrzebnie, bo ktoś wam tutaj y, podaje butelkę z wodą, wy jej nie zauważacie, nie możecie w ten sposób podchodzić, musicie dalej iść do przodu, taką macie energię, wykorzystajcie ją, idźcie do przodu. To, że są jakieś konflikty, być może to są konflikty, ale to też mogą być konflikty bardzo produktywne dla Was, na argumenty, na słowa, na jakieś takie rzeczy gdzieś tam wśród Waszych współpracowników, pracowników, czy tam szefostwa. Być może będziecie musieli coś udowadniać. Okej, ale udowadniajcie to.
Ale nie odwracajcie się, jeśli Wam tutaj będzie się wydawało, że nie jesteście w stanie przeforsować tego. Będziecie w stanie to przeforsować, jak najbardziej, tylko trzymajcie się tego, czego oczekujecie, jakie macie do tego podejście, tak? Na koniec miesiąca jest pokazane, że mimo wszystko będziecie czuli się wykorzystywani, oszukani, być może, być może nawet może tak być, że okradzeni, ale okradzeni bym powiedziała bardziej może nie w takim materialnym tego słowa znaczeniu, tylko bardziej bym powiedziała, że w takim znaczeniu, słuchajcie, z pomysłu, być może z jakiegoś, nie wiem, coś wymyśliliście, a ktoś inny to wykorzystał właśnie, tak? Być może za, za bardzo, za bardzo się odwróciliście od realizacji tego, co zaczęłam tutaj mówić na początku. Więc y, karty tutaj pokazują, żebyście właśnie tego uniknęli, żebyście nie dali się wykorzystać, nie, żebyście nie dali się może nie tyle oszukać, co podebrać jakiegoś pomysłu. Sami róbcie to, na co, co chcecie, tak? Róbcie to, czego, do czego was popycha właśnie ta energia, tak? Nie poddawajcie się przede wszystkim i walczcie. Jeżeli macie coś do powiedzenia, to po prostu to powiedzcie, bo tu jest takie trochę poddanie się pokazane, tak? Że wy się z czymś poddajecie, że wam coś nie, nie pasuje i wy się z tym poddajecie. Więc takie sytuacje mogą być u was w sprawach zawodowych pokazane, tak? Jeśli chodzi tutaj o tego głupca, to bym powiedziała, że on mi tutaj pokazuje właśnie, że dużo rzeczy jest takich nowych, wy macie pomysły, wy możecie mieć te pomysły, tylko jak gdyby nie chce wam się ich pokazywać, nie chce wam się ich inicjować. Właśnie ta siła tu pokazuje, że wy nie macie tej siły i dlatego ta energia tu jest taką przodującą, żebyście właśnie tą siłę zaczęli właśnie wykorzystywać, żeby to nie było tak, że wy się do czegoś zniechęcacie, a później y, zganiacie to w cudzysłowie oczywiście, że y, ktoś wam coś podebrał, ktoś was czymś oszukał, y, bo, y, bo wy na to pozwoliliście, tak bym to powiedziała. Więc słuchajcie, działajcie, róbcie swoje y, i słuchajcie, nawet jeżeli ktoś będzie próbował wam jakieś kłody pod nogi, to wy bądźcie w tym wytrwali, idźcie do przodu, nie dajcie się oczywiście tutaj tylko podjudzić, takie słowo powiem, może nie wszyscy znają, <laughs> potoczne, ale nie dajcie się podkręcić emocjom złym, tak? Właśnie ustabilizujcie w sobie tę energię na tyle, żebyście mogli działać, ale też żeby z was nie wyszły jakieś takie nerwy niepotrzebne i, i sytuacje. No to tyle, jeśli chodzi o pracę. No, musicie po prostu działać, walczyć o swoje i nie poddawać się i nie zniechęcać się, żeby ktoś tego nie wykorzystał przeciwko wam. Jeśli chodzi o wasze związki, relacje, w jakich jesteście, to bym powiedziała tak, w sytuacjach takich związkowych, no może to nie być dla każdego, to, to już dobrze o tym wiecie, że bierzecie to, co z wami rezonuje, to, co nie, to zostawiacie, ale jest pokazane, że jest bardzo fajnie, słuchajcie, być może pojawi się tutaj jakaś taka nutka wspomnieniowa, być może jakieś macie rocznice czy coś w tym stylu, ale słuchajcie, wy będziecie się czuli bardzo dobrze, atrakcyjni, bardzo, bardzo będziecie czuli się odpowiednio na swoim miejscu. Myślę, że ten czas z rodziną, te, to, to, to ciepło w domu, które tu jest pokazane, że mimo wszystko jest, i ten taki czas, gdzie być może żyjecie tym wspomnieniami, być może ktoś na to wpłynie, że tutaj będziecie mieli taki okres akurat melancholijny, bym tu trochę powiedziała, w waszej relacji, jak to było kiedyś, pamiętasz, na tej zasadzie, tak? Ale wy jak gdyby tutaj w tych waszych relacjach odkopiecie te swoje takie energie i będziecie się czuli w tych waszych związkach bardzo dobrze, tak jest tutaj pokazane. No słuchajcie, no nie powiem wam, że jest inaczej, bo tutaj tak nie jest pokazane, więc tutaj naprawdę bardzo dużo jest emocji, uczuć, wspomnień, miłych wspomnień i takiego czucia się pięknym, piękną w tym związku. Ta atrakcyjność będzie wychodziła nie tylko z waszej fizyczności, ale też z waszego wnętrza. To, że wy umiecie tym związkiem pokierować, że, że umiecie go utrzymać, że umiecie go pielęgnować. I tak jest to tutaj pokazane. Słuchajcie, aż niesamowite, można zazdrościć takiego czytania. Ja aż jestem ciekawa, czy rzeczywiście tak to u was jest. Jeśli chodzi o y, single, y, kochani, to jeśli chodzi o single, to jest pokazane, że no oczywiście ktoś się może tutaj pojawić. Ktoś bardzo młody, ciekawy życia, bardzo taki intelektualna osoba, młoda, ale tak jak mówię, młoda duchem, może być to w ogóle młoda osoba, no bo też oglądacie mnie w różnym wieku. Jeśli nie młoda rocznikiem, peselem, to młoda duchem, ciekawa życia, bardzo intelektualna, taka bardzo, bym powiedziała, ścisła. I słuchajcie, i ta osoba może wprowadzić u Was takie trochę zakłopotanie, ponieważ Wy będziecie sta- stali przed wyborem, będziecie musieli dokonać wyboru i być może tych, bo być może kandydatów będzie więcej, bo tu jest też pokazany głupiec, czyli de facto moim zdaniem nie tylko jeden kandydat czy kandydatka może stać gdzieś tam obok, ale gdzieś może być ich nawet więcej, czyli dwie. Jeżeli tak nie będzie, to wy tak czy inaczej będziecie stali przed dokonaniem wyboru, czy w to wchodzić, czy nie. I nie zadzieje się to jeszcze we wrześniu, ponieważ wy potrzebujecie na to czasu, wy potrzebujecie jeszcze odpocząć. Okej, znajomość fajnie, można sobie czasami gdzieś pójść, ale wy chcecie na razie to utrzymać na tym właśnie poziomie. Jeżeli coś takiego będzie miało miejsce, to właśnie, to właśnie jest to dla Was, ponieważ Wy potrzebujecie jeszcze czasu, czasu dla siebie, zrozumienia siebie i własnych potrzeb i tego, czego Wy oczekujecie jako single od życia, czy Wy rzeczywiście chcecie w coś wchodzić. Więc to będzie taki okres właśnie gdzieś tutaj dla Was. I tak jak mówię, jak wspomniałam wcześniej, może tak być, że będziecie tutaj dwie sroki za ogon trzymać, bo ktoś też się może pojawić i tak czy inaczej będzie to wymagało od Was jakiegoś takiego odcięcia się mimo wszystko. Więc ani nie wybierzecie tej jednej osoby, ani z tych dwóch jednej jak na razie, tylko będziecie potrzebowali takiego spokoju. Ze, oczywiście ze spontanicznością wchodźcie tu, bo macie w tle tutaj pokazane te spontaniczne działania, więc oczywiście powinniście to wykorzystywać, ale wydaje mi się, że przede wszystkim powinniście, yy, powinniście, no będziecie, tak tutaj karty pokazują, potrzebować na to jeszcze trochę czasu. To nie jest takie na gorąco, to, to, to nie wy, to nie wy tutaj nie w tym miesiącu jesteście pokazani, żebyście tak po prostu spontanicznie w coś weszli i w tym zostali. To, yy, to wam przyniesie jakąś radość, jakąś, jakieś zaciekawienie, jakąś zmianę w waszym życiu nagle, ale to i tak będzie wymagało od was odpoczynku, skupi- skupienia się nad tym, co jest ważne, bo wy jak gdyby bardzo y, duchowo podchodzicie do pewnych rzeczy i tutaj w tym temacie się też chcecie y, rozwijać, być może potrzebujecie takiej przestrzeni y, i na obecną chwilę żadna osoba nie, nie przebije się przez ten mur, dopóki wy na to nie pozwolicie, a jeszcze nie jest na to czas. Być może na taką wstępną relację i owszem, ale na nic więcej dalej. Tak? Przynajmniej na ten moment. Tak karty pokazują. Ok, kochani, a teraz wyciągniemy sobie y, jeszcze przekaz od jednorożców. Poprosimy o przekaz od jednorożców dla wszystkich osób spod znaku Skorpiona na wrzesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Mhm. I przekaz dla Was, kochani. Dobrobyt. Dobrobyt Cię otacza, zatem bądź otwarty, by go przyjąć. Słuchajcie, no to jest, zaraz Wam przeczytam z książeczki, bo wyjątkowo w tym czytaniu stwierdziłam, że Wam przeczytam, co tutaj autor Diana Cooper opisała odnośnie tych kart, ale ja Wam powiem, co ja tutaj, jak, jak, jak ja to czuję. Słuchajcie, dobrobyt Was otacza, tak? I bądźcie otwarci na to, żeby, to, żeby go przyjąć. Dlaczego? Dlatego, że tak, macie wszelkie możliwości, w pracy również, tak? Musicie się tylko otworzyć, musicie się nie poddawać. W związkach, ja myślę, że Wy się już otworzyliście, tak? Na to, żeby właśnie przyjmować te dobroci, bo słuchajcie, czasami tak jest, że człowiek Jak jest bardzo dobrze, to zaczyna szukać jakichś haczyków. No bo jak może być ciągle dobrze? Jak może być ciągle tak, tak sielankowo? I zawsze doszukujemy się czegoś na odwrót. A jak jest źle, to dlaczego nie jest dobrze? I tak jest w kółko. I tutaj myślę, że ta karta chce Wam pokazać, że yy, Ty masz ten dobrobyt, czy finansowy, tak, on Cię otacza w jakikolwiek sposób, bo to nie jest tak, że musisz mieć Ferrari pod domem. No, gratuluję, jeśli macie, tak? Natomiast ym, chcę powiedzieć, że nie dla każdego dobrobytem jest właśnie posiadanie takiego Ferrari. To czasami może być zupełnie coś innego. To są przyjaciele, to jest rodzina, to są bliskie osoby. Yy, słuchajcie, to jest siostra, brat, yy, mama, tata, wiecie, o co mi chodzi, tak? To są wszystkie te osoby, które Was otaczają. To jest dla Was dobrobytem, tak? I też musicie przyjąć możliwość przyjęcia od nich też dobrego słowa i, i tutaj wsparcia i uczucia, tak? Więc o tym mówi przede wszystkim dla mnie wewnętrznie ta karta, żebyśmy nauczyli się być otwartymi, żeby dawać ludziom też to szczęście, radość, dzielić się, jeśli mamy rzeczywiście te pieniądze, to też się nimi dzielić, no bo też nie, nie omieszkam wspomnieć o finansowym aspekcie tego, czyli no dzielmy się, jeśli możemy, tak? Zawsze parę złotych na jakąś fundację gdzieś tam komuś na pewno Wam dobrze zrobi, bo czasami my przejadamy dziesięć dwadzieścia złotych w ciągu dnia na nic po prostu, co by nam się nie przydało totalnie, a komuś może to pomóc. Więc o aspekcie finansowym też tutaj mogę powiedzieć. Natomiast bardziej myślę, że tu ja to tak czuję, chodzi też o takie, słuchajcie, dobrobyt, dobrobyt, ale taki dobrobyt uczuciowy, emocjonalny, miłości, tak? Ale zaraz Wam powiem, co autorka miała tutaj na myśli. Słuchajcie, dobrobyt. Jednorożce spro- sprowadzają dziś na Ciebie dobrobyt. Zostałeś poproszony o przyjęcie tego z radością i wdzięcznością, aby jednorożce mogły zwiększyć przypływ obfitości w Twoim życiu. Tak? Przyjmuję wszelki dobrobyt z radością i wdzięcznością. Więc słuchajcie, cokolwiek Was nie, nie spotyka dobrego, czy w sprawach zawodowych, finansowych, związkowych, czy przyjaciół, przyjmujcie to z wdzięcznością, podziękujcie za to, bądźcie za to wdzięczni i jeśli możecie, to dzielcie się też tym, tak? Z innymi ludźmi, żeby to mogło do Was wrócić. Także piękną macie energię i myślę, że bardzo fajny macie miesiąc. Może w tej pracy trochę tam będzie jakiś zawirowań, ale macie naprawdę bardzo fajne karty. Słuchajcie, wszystkiego dobrego Wam życzę, drogie skorpiony, na wrzesień. Dużo słońca, mimo to, że będą deszczowe pogody, dużo radości, mimo to, że aura będzie sprzyjała smutkom, to życzę Wam, żebyście oczywiście nie poddawali się tym energiom zewnętrznym, tym takim, słuchajcie, które wpływają, tych przesileniom takim jesiennym, które za chwilę będą nas dopadały. Więc nie poddawajcie się temu, idźcie do przodu, bądźcie radośni i, i kochaj, kochajcie się, miejcie w sobie dużo słońca, radości i tego Wam życzę we wrześniu. Dziękuję Wam za to, że jesteście i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć, pa pa!